Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie troszeczkę inny spacer niż zwykle w niedzielę, a to dlatego, że dzisiaj jest 15 maja i dzisiaj obchodzimy Dzień Polskiej Niezapominajki. To bardzo piękne święto, może dla niektórych mało znane, ale jest to święto już, które odbywa się od 2002 roku. Święto to zapoczątkował redaktor Andrzej Zalewski, który zastanawiał się, jak to jest, że inne kraje mają swojego kwiatka, jak na przykład Holandia ma tulipany, Wielka Brytania hiacynty, a Polska nie ma żadnego. Dodatkowo redaktorowi Andrzejowi Zalewskiemu nie za bardzo spodobało się święto walentynki, czyli święto miłości, które wypada w lutym. A jak wiemy, luty to taki zimny miesiąc, nieprzyjemny, więc wcale nie jest pełen miłości. Mnie się też tak wydaje, że jednak luty nie jest miesiącem miłości, bowiem od dawna w Polsce mówiono, że maj to jest miesiąc zakochanych, czyli wybór padł na maj. I trzeba było znaleźć kwiatek, który będzie kojarzył się z Polską, czyli będzie taki powszechny, będzie piękny, będzie zachęcający, delikatny, a jednocześnie też kojarzący się z miłością. A przecież te piękne niezabudki, niezapominajki, mysie uszko, żabie oczka jak najbardziej kojarzą się z miłością, ponieważ dawniej panny i kawalerowie, gdy musieli się rozstać, dawali sobie kwiaty niezapominajki, wręczali sobie, aby nie zapomnieć o sobie, żeby pamiętać. I wybór padł właśnie na tę maleńką, skromną, delikatną roślinkę, na te przepiękne kwiatuszki, błękitne oczka, ale oczywiście są też niezapominajki o kwiatach różowych, tak jak tutaj, i białych. Białych akurat nie mamy, ale różowe nam tutaj czasem się wysiewają. Dlatego ustanowiono dzień 15 maja Dniem Polskiej Niezapominajki. Do tego święta bardzo szybko włączyło się bardzo dużo osób, instytucji, organizacji, leśnicy, pszczelarze, rolnicy ekologiczni, a także wszystkie osoby, które mają na celu jakby promowanie naturalnej przyrody, jej walorów, żeby ją chronić.
I tak oto w ten sposób powstało bardzo piękne święto, które jednocześnie ma przypominać nie tylko o ochronie przyrody i dbałości o nią, ale również ma przypominać o tym, co w życiu ważne, o miejscach, o wydarzeniach, o osobach bliskich i o wszystkim czymś, co jest dla nas ważne. I tak oto maleńka, niepozorna kwiatuszek, roślinka stała się symbolem Polski. Niezapominajki, choć bardzo piękne, bardzo wdzięczne i wydawałoby się taka delikatna, taka kruszynka, trzeba pamiętać, że są bardzo ekspansywne i w sprzyjających warunkach potrafią się szybko rozrastać. Ja mam tutaj w ogrodzie posadzone dwie duże rabaty. Ta jest bardzo duża rabata, a druga jest pod różami, tak bym to nazwała, ale cały czas pilnuję, doglądam, aby niezapominajki nie wysiewały mi się już w innych miejscach. To oczywiście się zdarza. Co zrobić, żeby się nie wysiewały? Jeżeli ktoś już ma rabatę, nie chce więcej, to gdy niezapominajka zaczyna już przekwitać, kwiaty robią się brzydkie, trzeba je po prostu nisko ściąć i wówczas ona się nie wysieje. Ja tutaj czasem czekam, aż pojawią się nasiona, ponieważ wycinam niziutko, zbieram takie wiechy i postępuję tak jak z koprem włoskim, że idzie się i nasionkami, tą wiechą trzepie się o ziemię, wówczas nasionka wylatują i same się wysiewają. I to jest najlepszy siew kopru. On tak właśnie lubi. W rzędach rośnie, ale najbardziej właśnie lubi sobie rosnąć tam, gdzie się sam wysieje. Czyli dokładnie tak jak niezapominajka. Niezapominajka w Polsce jest bardzo często spotykana nad wodami, nad potokami, lubi takie miejsca wilgotne, gdzieś tam na łąkach. U nas rośnie w szczerym słońcu, chociaż oczywiście ona wybiera półcień, ale ja tutaj rośliny podlewam, więc nigdy nie ma tak, żeby miała bardzo sucho, żeby zasychała. I jak widać, utworzył się przepiękny łan.
A nie tylko, że wygląda przepięknie, kojarzy się z oczami błękitnymi dziewczyny, kojarzy się z błękitnym niebem, ale jest też również bardzo pożyteczna dla owadów zapylających i w ogóle wszelkich owadów, które oczywiście znajdują tutaj swój przysmak, czyli słodki nektar. A tutaj druga rabata z niezapominajkami, mniejsza, przy różach. Długo zastanawiałam się, co posadzić takiego, żeby te roślinki, kwiaty nie były zbyt wysokie. Jeszcze nie wszędzie niezapominajka ładnie się wysiała, ale ja cały czas tutaj dosiewam i staram się, żeby chwasty nie rosły plewie, żeby niezapominajka miała dużo miejsca, żeby wyglądało wszędzie tak, jak tutaj. Pięknie, błękitny łan. Bardzo to ładnie wygląda. Jak jeszcze rozrośnie się żywopłot niski bukszpanowy, to będzie wyglądało jeszcze piękniej. Ja tutaj teraz cały czas się staram, żeby już też nie wyplewić tych maleńkich bukszpaników. I myślę, że dzięki niezapominajce święto niezapominajki jest u nas w naszym ogrodzie jeszcze piękniejsze, ponieważ jest to naprawdę bardzo wdzięczna bylinka i jak najbardziej kojarząca się ze świętem zakochanych, z Dniem Miłości.